Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj przychodzi Dariusz z przyszłości. Dogrywam ten plik, ponieważ coś się stało z tym ujęciem, co nagrywałem u Michała w studiu. Coś się popsuło i dogrywam to specjalnie. W tym vlogu wybierałem się zrobić tatuaż. W kolejnym dniu wybieramy się w podróż. Przydarzyła nam się też fajna rzecz w czasie podróży, coś niesamowitego, więc musicie na pewno koniecznie uważnie oglądać tego vloga. I w tym dniu wybrałem się specjalnie zrobić tatuaż. Taki tatuaż trochę związany z kuchnią i nie jest to nóż, bo często kucharze zazwyczaj robią ten nóż w kuchni, a ja zrobiłem właśnie taką rózgę, bo chciałem, żeby to było też coś związanego z tą częścią słodką w kuchni, a to jest takie właśnie dwuznaczny tatuaż. Mi się mega podoba, bo już jesteśmy dużo, dużo, dużo później od tego nagrania, co wtedy byłem u Michała. Świetnie się wygoił cały, ale tutaj nie będę dużo opowiadał, na pewno powiem to w kolejnych vlogach. Życzę miłego oglądania. Pozdrawiam z przyszłości. Pamiętacie ostatni film, ale teraz się wybiera zazwyczaj rozmiary z trzech. Przekładamy, sprawdzamy, który byłby najlepszy. To moi drodzy, zaczynamy. Pierwsze cięcie. Zapomniałem już o tym uczuciu.
Można zapomnieć. To człowiek zapomina od razu, jak wychodzi ze studia.
Nie?
To już co następne? I w ogóle ból nie istniał.
A później pół roku mija.
Tak.
Wpadliśmy z Michałem zrobić zdjęcie tatuaża. Już gotowy.
Tu, du, du, du.
Włączasz lampę?
Lampy, tak. Ściana chwały, albo chwały, albo płaczu dla niektórych.
Nie widać się. Zniknąłeś, gdzie jesteś?
Serdecznie pozdrawiam wszystkich. Już.
Jak ci się podoba, fajnie?
No to...
Lepsze robiłeś, nie?
No, zdarzało się jakieś tam, nie wiem, znaki nieskończoności albo takie tam przepiórki, serduszka, róże, róże wiatrów, to jest popularny temat.
Serduszka. Róże. Łapacz snów.
Łapacz snów dokładnie i dmuchawiec z ptaszkami. Chociaż to mi się nie zdarzyło personalnie robić, nie, nawet na początku w sumie, nie, omijałem.
Nie? Robiłeś <laughs> Ale się udało. Parę godzin. I jesteśmy z naszym... Jak to ładnie powiedzieć, żeby nie powiedzieć trzepaczkę. <laughs> Rózgą. Jesteśmy z naszą rózgą.
It's a kitchen wand.
Tak. Zobaczcie, jak fajnie wygląda. Dobra, zrobimy fotę. Pewnie jak ten film jest, to wyszła też fota u Michała, więc podajcie do Michała, polajkować jego pracę. Jeżeli nie widzieliście jeszcze jego Instagrama, to też podajcie zobaczyć. Do mnie fota też wpadła na Insta, więc dlatego tu pewnie oglądacie ten film. Dobra, robimy zdjęcia. Teraz jedziemy do Bibione zaraz na wakacje. Więc żebym nie zdrapał sobie, przyjdzie warstwa ochronna. Michał mówi, że pod żadnym pozorem nie mogę wystawiać mojego tatuażu na słońce.
Nie, bo będę krzyczał.
Nie, zakaz jest. Muszę sobie zrobić opaskę taką. Ale będzie ładnie.
Tak, podnieś. Dobra.
Cześć moi drodzy, zobaczcie jaką śmieszną koszulkę mam. Jesteśmy dzisiaj w naszej drukarni i chciałem wam przyjść pokazać nowości. Nowości, które już niedługo będą na sklepie, za mniej więcej 2-3 tygodnie się pojawią. A są to nowe koszulki Unfollow, nowy kolor i bluzy, o które pytaliście, czarne bluzy z Z nadrukiem na plecach. Sitodrukiem, tutaj jest ich więcej, tych bluz. Jak widzicie, nie jest ich dużo, bluz jest tylko 50 sztuk, a koszulek 95. I mamy nowe nadruki. Nie wiem, czy mnie widać, widać mnie trochę. O, wpadłem do ciemni. Tu mamy ciemnię zbudowaną, bo to są naświetlane klisze. I tu jest nowy nadruk UV, mam tu latarkę UV. Tu jest sam nadruk, a tu jest z podbiciem białym. I tak on się fajnie świeci w ciemności. Takie nowości. Że nie będzie już haftu, tylko będzie teraz farba.
Cześć kochani, ja właśnie nagrałam kolejny kalendarz adwentowy, także w tym makijażu będziecie mogli mnie zobaczyć. Niebawem zobaczycie, co tutaj zielonego się trafiło w kalendarzu, co mi się nie spodobało, ale nic nie zapeszam, nic nie mówię. Chciałam Wam pokazać nową kolekcję case'ów, która jest na naszej stronie. To jest kolekcja Pumpkin Spice Latte. Pumpkin bardzo mi się podoba. Coś, o czym marzyłam, czyli personalizacja kubków do kawy. Wiecie, jak idziecie na kawę do kawiarni, na przykład do Starbucksa czy do Costy, proszę, chyba w Coście też, proszę Was o imię i piszą Wasze imię na kawie, wiecie, na kubku papierowym. I słuchajcie, podobnie zrobiliśmy my. Zrobiliśmy dwa case'y personalizowane. Możecie na tym case'ie napisać albo swoje imię, albo krótką sentencję. Możecie napisać kocham cię. Bawić się w to, że ktoś wam spersonalizował po prostu kubek od kawy. Więc pierwszy case jest taki. Drugi jest podobny, ale jest kolorowy i z dynią, czyli to sugeruje, że to jest pumpkin spice latte. Także taka jest różnica. Tutaj jest zwykła kawa, tutaj pumpkin. <laughs> Pumpkinowa, dyniowa. Takie są jesienne, jesienne, piękne kolory. I mamy dwa niepersonalizowane. Jeden jest taki bardziej rysunkowy, zabawny, właśnie z pumpkin spice latte, takim narysowanym z napisem pumpkin spice. Ostatni, słuchajcie, jest z ciastem pumpkin pie, z dynią, właśnie z latte, na brązowym takim czekoladowym tle, więc też bardzo jesienne klimaty. Dajcie znać, który Wam się najbardziej podoba, jestem ciekawa, ale mi się najbardziej podobają te personalizowane, więc pamiętajcie, że możecie u nas dostać w sklepie, jeżeli macie ochotę na taki jesienny case, zmienić coś z lata. Ja zmieniłam, słuchajcie, z tego, miałam ten case z kolekcji Clouds, tutaj miałam jeszcze, jak to się nazywa, pop socket, który dostałam od Benefitu. Pewnie już tego nie będę mogła usunąć stąd. Chcę mieć już klimat taki totalnie jesienny, także to jest mój nowy case. Dobra, kochani, ja ogarniam bałagan po kalendarzu, pokażę wam. Zobaczcie, jak to wygląda. Masakra. Sprzątam to, ogarniam to i widzimy się później. Kochani, my zaczynamy nasze włoskie wakacje. Jesteśmy właśnie w drodze. Jesteśmy już w Czechach. Nie ma?
Halo?
Ruszyliśmy o 4:00. Powiem wam, że nieźle było wstać o 3:00.
Obudziłam się przed budzikiem. Pogoda w Czechach nie rozpieszcza, ale wiecie, jest to idealna pogoda do podróżowania, także ruszamy dalej w trasę 200 km do Austrii.
Stanęliśmy przy czeskiej chacie, w której byliśmy rok temu. Widzę, małe zmiany są. Może jest i lepiej. Jakiś taki jestem rozmemłany podróżą.
Kochani, jesteśmy już w Grazie. Jest to miasto na południu Austrii i tu będziemy nocować. Stwierdziliśmy, że nocujemy po drodze, nie jedziemy bezpośrednio, ponieważ za długo by nam to zajęło, wiecie, stawaliśmy po drodze, w ogóle jak loki mi się zrobiły przez gumkę. Także jesteśmy w takim oto hotelu, Jufa Hotel. Zobaczymy, jak będzie wyglądał w środku. Strasznie mi się zachciało spać, Darek w ogóle zasnął, ja prowadziłam i mi się zachciało spać, więc mówię, zjeżdżamy na jakąś kawkę. Także zjechaliśmy. Wzięłam sobie City Map, ale nie wiem, czy do miasta pójdziemy. No ale zajechaliśmy tak daleko, że zostały nam tylko 3 godziny, żeby dojechać do Bibione, bo tam zmierzamy, więc pewnie jutro pójdę sobie do DM-u rano, bo apartament mamy dopiero od 16, więc musimy zorganizować sobie wcześniej czas. Najwyżej pójdziemy na plażę. <laughs> Dobra, idziemy zobaczyć, jak wygląda pokój. Witamy Was z Niemiec. Co ja jestem z Niemiec? Z Austrii.
Niemiec, Deutschland.
Zawsze jak jestem w Austrii, wydaje mi się, że jestem w Niemczech. Tak, jesteśmy w Austrii. I
Dzisiaj mamy fajną wiadomość, ale nie wiem, czy możemy wam powiedzieć. Nasza znajoma się zaręczyła!
mam nadzieję, że już ogłosiła. Myślę, że ta koleżka jest zaręczona!
Jak nie, to wytniemy to z vloga.
Słuchajcie, to jest tak super wiadomość z właściwą osobą po tylu latach się udało.
Twojego szczęścia. Teraz kiedy ślub, kiedy dzieci.
Nieważne, ważne, że jest zaręczona, że jest szczęśliwa. Płakać mi się chce, jest cudownie, to jest cudowna wiadomość, musiałam wam nagrać.
Wspaniałego! Dobra. My też jesteśmy po ślubie!
Zobaczcie, kochani, jakie witryny są sklepowe tutaj wystawione. U nas już tego dawno nie ma, ale pamiętam jako dziecko, że u nas też te witryny były z towarami w środku. Dajcie znać, czy ktoś pamięta. I w środku wystawione stylizacje całe, towary. No naprawdę, jest to taki relikt przeszłości. W ogóle tutaj w tym Graz powiem wam, że chyba czas się trochę zatrzymał. Naprawdę takie miasto bardzo starego typu. Sklepy malutkie, stare, nic nie odnowione. A tu tradycyjny strój. Nie wiem, czy retro, czy nie, ale są ceny, więc chyba nie retro. Zobaczcie, sklep z tradycyjnymi strojami austriackimi. No i echt Graz, prawdziwy Graz. No i tutaj szyją. I też jakieś nowsze modele. Wow, to jest coś, to jest perełka. Zobaczcie. O, to wiecie co? Pozdrawiam Karolinę Baszak, na pewno by jej się spodobał ten styl i na pewno by chętnie weszła do tego sklepu.
Słuchajcie, moi drodzy, idę do Karo, bo wpadła do DM-u jak szalona. Zobaczymy, co ona tutaj kupuje, co on tutaj wyprawia. Świat kosmetyków jest szalony.
Nie uwierzysz, co znalazłam? Perfumy Nivea! Perfumy Nivea. Pachną jak Nivea.
Świeczka Nivea?
Jak jest to świeczka Nivea? Powinnam je kupić, ale pachną Niveą.
Niesamowite. Musimy to kupić. To jest świeczka Nivea?
25 euro te perfumy. No, chodź zobaczysz. Już to nagrałam na Insta, zobacz, tylko jak Nivea.
Jak pachną?
Nie ma niestety testera.
Czekaj, czekaj, nie chce się ten?
No, niestety. Musisz powąchać z opakowania.
No nie czy tak mocno.
Ale jest.
Ale słuchajcie, i zobacz jaki news. Taka śmieszna rzecz. Masło maślane takie powiedziałaś, że coś pachnie jak świeczka Nivea. Bo to było przecież Nivei. A słuchajcie, specjalnie dla nas zostało wyprodukowany zapach.
Bo to
Musimy to dodać po prostu na Insta zaraz.
muszę to kupić chyba.
No musimy to kupić, wiesz co? Kupimy dwie albo trzy i zrobimy jeszcze rozdanie. 25 euro kosztuje. Zrobimy dla was rozdanie. Kto by nie chciał takiego czegoś wygrać?
Szkoda, że jeszcze nie ma kalendarzy.
Darek! Świeczka Nivea.